Cześć widzowie, zaczynam ten odcinek nietypowo, byłem na Ludwinowie, ale to dlatego, że chciałem wam pokazać Hotel Forum. Hotel Forum, który już jest nieczynny, do swego czasu jak go otwarli, był najnowocześniejszym hotelem w Krakowie, tam go właśnie widzicie. Swoją drogą jest fajny odcinek takiego polskiego filmu dokumentalnego Sonda. I tu zaglądnijcie sobie.
Znawcy architektury uważają go za jeden z ładniejszych hoteli w Europie. Od Wawelu oddziela go tylko wąska nitka Wisły.
Natomiast ja jestem na Ludwinowie dlatego, żeby wam pokazać najstarsze budynki na Ludwinowie. Tutaj sobie idziemy takim skrótem, mocno zarośniętym. Tutaj mamy oczywiście tą wielką hacjentę po lewej, ale ja idę dalej. No i tutaj na ulicy Tureckiej macie najstarsze budynki zachowane na terenie Ludwinowa. No niestety wyglądają tragicznie. Nie wiem, czy coś widzicie, bo słońce jest nie w tą stronę, co trzeba. Jak widzicie, komuś bardzo zależy na tym, żeby to zniknęło. Najlepiej... Kurde, nic tu nie widać, cholera. Czekajcie, może tak teraz GoPro znajdzie. No jest ciemno. Rudera niesamowita. Tutaj troszeczkę słońce zarasta, wszystko już sypie się. Można by było zrobić tutaj coś ciekawego, naprawdę. Ale po co? Lepiej, żeby się to wszystko rozwaliło, nie? I dalej, przechadzając się właśnie po Ludwinowie Zatorską, widzimy dosyć ciekawą architekturę, takie niskie kamieniczki, bardzo klimatyczne. Oczywiście pasowałoby je odświeżyć, no ale niestety jest jak jest. Ale bardzo ciekawa zabudowa. Natomiast przechodząc, że tak powiem, wał, widzimy tutaj, jak mur jest wysoki, jak jest porządny ten mur zrobiony. I dochodzimy do Wilgi. Tam macie aleję, a tam macie mostek i w tle most Piłsudskiego. A ja będę oczywiście poruszał się w stronę Podgórza. Dalej będziemy robić przegląd architektury Podgórza, perełek architektury Podgórza. I doszedłem praktycznie pod sam ten most, który widzicie właśnie jadąc alejami, bądź też jadąc po moście Józefa Piłsudskiego.
A ja gdzieś na górę będę się chciał wdrapać. Tutaj pokrzywki. I idziemy na górę. Ale miejscówka klimatyczna, musicie przyznać. No i tymczasem jestem na ulicy Jana Długosza. I tam dalej jest szkoła, słuchajcie. Przedszkole, przepraszam. A nie, sorry, coś mi się popierniczyło, ale jak już tu jestem, to trzeba odnotować, że ta kamienica jest ładna. Natomiast przedszkole jest tu, czyli przecznicę bliżej do ronda matycznego, czyli Smolki. Nie wiem, czemu mi się to zakodowało, ale ten budynek jest taki średni. Natomiast to mnie ciekawi, słuchajcie, taka komuna, nie wiem co to kurde jest. Lata 70., lata 80., zwłaszcza ta blacha u góry. Co tu było? Dajcie znać w komentarzach, co tu było. Tymczasem idziemy dalej, jesteśmy na Smolki. I słuchajcie, bardzo fajna budowla, Smolki 13. Taka willa, nie? Wszystkie budynki, które będę wam pokazywał, one są w świetle zachodzącego słońca, więc będą po przeciwnej stronie. Słońce zachodzi, więc one będą wszystkie na wschód. Popatrzcie, Smolki 13, no bardzo ładna, prawda? I przecznica do Smolki. Kapitalna kamienica, odnowiona, ładnie się prezentuje, nawet te najwyższe partie. No niestety już nie takie słońce, jak być powinno. No i mamy Ignacego Krasickiego. No i tego samego Ignacego Krasickiego, taka fajna, symetryczna, mała kamieniczka, popatrzcie. Czadersko, 1906, a więc ma już swoje lata, można powiedzieć, że 120 lat. Gdyby ją tak odświeżyć. Patrzcie widzowie, ja tutaj mówię o kamienicy z 1906, a tu Poldolot. Kapitalny Poldolot. Słuchajcie, piękno w najczystszej postaci.
No i słuchajcie, dochodzę do Serkowskiego 1. Chyba przed chwilą ściągnęli rusztowanie. No generalnie tak właśnie Kraków powinien wyglądać. Tak powinien wyglądać Kraków. Patrzcie. Patrzcie i cieszcie oczy. Serkowskiego 2 też niczego sobie, natomiast Serkowskiego 3, ojej, czeka w kolejce. No genialna jest, słuchajcie, ta tutaj architektura. Balkoniki czarne. Wszystko jest świeżutkie, czyściutkie. Super. No i tu kolejna ciekawa, ciekawa budowla, ale do remontu. Rejtana i Warneńczyka. Można by powiedzieć, że taka symetryczna, tylko tu balkoników nie ma po tej prawej naszej stronie. Tymczasem jestem na Kalwaryjskiej. Słuchajcie, jedna z reprezentatywnych ulic Podgórza. Niestety tragedia. Patrzcie, jak to wygląda. No tutaj na rogu odświeżona kamienica. Natomiast te tam dalej to wołają o pomstę do nieba. Tymczasem ja idę sobie tutaj w Warneńczyka. I jestem w Warneńczyka tak samo tutaj do remontu. No i patrzcie na Kalwaryjską. Nie wiem, czy coś widać, a słońce nie w tą, co trzeba, ale smutne są te kamienice, takie smutne. Dobra, idę sobie tutaj do góry Zamoyskiego, widzicie, fajnie odświeżona kamienica. Chyba z taką dobudówką po lewej stronie, coś mi się wydaje. Jakoś tak nie chce mi się wierzyć, że ona tak wyglądała. Powiedziałbym, że bardziej symetryczna powinna być, ale może tak miało być. Może tak było od nowości. I kolejny obiekt to Zamoyskiego 26. Popatrzcie. Odnowiona architektura, czysta, ładna. Troszkę drzewka zasłaniają, no ale cóż. Natomiast vis-a-vis, patrzcie, co tu jest. Piękne. Zamoyskiego 21. Znaczy, piękne to to będzie, jak się odświeży. Natomiast na razie właśnie ptaszki tu urzędują. Ale trzeba pochwalić, jest flaga polska biało-czerwona. No tylko trzeba to odświeżyć. I słuchajcie, ja sobie zrobię zdjęcie tego. Za kilka lat jak odświeżą, to będzie wow. I słuchajcie, <laughs> jestem przy Zamoyskiego. Słynna lokacja, czyli komisariat. I wiecie, co wam powiem? Że zarówno aparat, jak i GoPro odmówiło posłuszeństwa. Także tutaj są jeszcze jakieś chyba nadajniki, czujniki, zagłuszacze. Do remontu. No i co tu będzie, nie? I kolejny obiekt Zamoyskiego 18.
Ciężko sfotografować, bo tutaj jest budowa na parkingu, ale kamienica kapitalna. No i patrzcie na to, dworek przy Zamoyskiego 12. Tutaj chyba jakaś sławna postać mieszkała. Dajcie znać w komentarzach. Tymczasem zaglądam do parku Wojciecha Bednarskiego. A tutaj macie ważne twarze Podgórza. Pan Bednarski jest pochowany na starym cmentarzu w Podgórzu. Widzimy 1964. I powiem wam szczerze, że dopiero jakieś kilka lat temu zrobili tutaj schody. Ich nie było. Były zniszczone. Cały czas tylko tą prawą stroną się chodziło. I wychodząc główną drogą z parku Wojciecha Bednarskiego, nie trudno nie zauważyć dwóch bardzo fajnych, ładnych budowli, trochę już schowanych w zaroślach, drzewach, krzewach, ale wciąż pięknych. Wspomniałem o Wojciechu Bednarskim i o starym cmentarzu, więc właśnie teraz z, można powiedzieć, z fortu 31 Święty Benedykt i wzgórza Lasoty idziemy na stary cmentarz podgórski. No i znajduje się przy starym cmentarzu podgórskim, a tutaj siatka zniknęła, nie wiem czemu. Dziwna sprawa, może będą wymieniać na nowszą. Natomiast tu mamy stary cmentarz podgórski, założony pod koniec XVIII wieku. Między innymi pochowany jest Edward Dembowski, przywódca powstania z 46 roku wieku XIX. Wchodzimy. No i właśnie tutaj mamy grób państwa Bednarskich. Trzeba przyznać, że cmentarz naprawdę jest bardzo urokliwy, wyjątkowy, mimo że po lewej stronie jest hałas. Pamiętajcie, jeśli tu będziecie wchodzić, zawsze zachowajcie tutaj porządek, kulturę. Wymaga tego to miejsce.
Natomiast wychodząc z cmentarza napotykamy się na Muzeum Podgórza i tutaj mamy koszary austriackie. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Trochę osiadły, ostatnio odświeżone, odnowione. Fantastycznie to wygląda. Także tym miłym akcentem kończę, rozstaję się z wami i do usłyszenia. Hej!